Witam Państwa w Studiu 24. Jesteśmy na żywo w piwnicach Starostwa Powiatowego. Wpuścił nas pan konserwator, który pragnął pozostać anonimowy. Jesteśmy, żeby przekazać Państwu bardzo ważną informację. Otóż dzisiaj Zarząd Powiatu Średzkiego gdzieś w Polsce podjął uchwałę o przekazaniu bagatela 10 milionów złotych na powstanie, na promocję, przepraszam, nowego kostomłockiego chóru, który ma siedzibę w kostomłockim magistracie. Chórem dyryguje pani Janina, była pani skarbnik, która przybrała przydomek artystyczny Ukulela. Z porozumienia, które czytamy między zarządem powiatu a chórem, w okresie od maja do września chór ma odwiedzić każdą wieś na terenie powiatu średzkiego z piosenką, którą również Państwo za chwilę usłyszycie, a Państwo po wysłuchaniu tej piosenki, wysyłając SMS-y jestem na tak lub jestem na nie, zdecydujecie o dalszym istnieniu chóru i dalszej dotacji finansowej przez powiat średzki. W Kostomłotach w magistracie jest nasza specjalna wysłanniczka Edyta, która zrelacjonuje Państwu wydarzenia, które właśnie mają miejsce, bo już za chwilę live, premiera piosenki chóru, który powstał 2 lata temu, odkąd pani Jasia, która przyjęła przydomek artystyczny Ukulele, przejęła magistrat i od razu zaczęła wykładać w tym magistracie fagot i klarnet.
W kolejce do tronu jest czwarty, a pierwszy bywa dobitki. Odważny jest bardzo i trochę uparty, i ładny, albo niebrzydki. Uszyły kuśnierze i krawce najdroższe szaty na świecie. Jak sobie książę usiądzie na ławce, to nic mu się nie wygniecie. Historia trochę zmyślona, historia trochę prawdziwa. Bajka o księciu i 160 ławkach, na których siadywa.
Poszybuj ty, moja piosenko, nutkami trzepocz nade mną. Na ławce położył ktoś grochu ziarenko i książę trochę się zdrzemnął. Słoneczko ogrzeje mu głowę, policzki księciu opali. Króciutkie siedzące kimanko parkowe i rusza śladem wandali. Historia trochę zmyślona, historia trochę prawdziwa. Bajka o księciu i 160 ławkach, na których siadywa. Historia trochę zmyślona, na koniec prawdę odsłonię. Dawniej był księciem, a dzisiaj na rencie w parku dorabia w ochronie.